Jak prawidłowo wyznaczać sobie cele? Oto kilka sposobów. Przede wszystkim nie ograniczaj się. Jeżeli coś jest nie do zrobienia albo jest nieosiągalne, szukaj innych osób, które mogą pomóc ci tę barierę przeskoczyć. Czasem wystarczy czyjaś dobra uwaga, sugestia albo zainspirowanie. Skupiaj się na celach zgodnymi z Twoimi wartościami. Nie postępuj w zgodzie z tym, czego oczekują inni albo co inni uważają za słuszne. Jeżeli Twoim zdaniem coś Ci nie odpowiada lub chcesz coś rozwiązać w inny sposób, to nie ma w tym nic złego. Po prostu szukaj takich osób, które wiedzą, jak Ci w tym pomóc, a nie jak Ciebie od tego odciągnąć. Oczywiście analizuj, czy nie mają racji, żeby nie wpaść w niezłe bagno. Określ główny cel. Co ma Ci to przynieść, co ma Ci to dać lub czego ma Cię to nauczyć. Ale czasem ciesz się tymi chwilami, gdy jesteś na etapie drogi do swojego celu, bo czasem sam cel w sobie nie cieszy tak bardzo, jak to, co się dzieje po drodze. Stawiaj na cierpliwość. Otrzymywanie rozwiązań od razu i przy okazji osiąganie celów lub kroków w dążeniu do nich zbyt szybko odbiera całą radość i zabawę z tego dążenia do swoich celów. Jeśli zgadzasz się z tym, co powiedziałem w tym materiale, zapraszam Cię do sekcji dyskusji. Jeżeli nie, sekcja komentarzy również jest dla Ciebie. No i miło mi będzie Cię zobaczyć na mojej stronie. Zapraszam i do zobaczenia.